Andrzej Kornas i Renata, których sam wywołałeś, bo gdy zapytałem cię o suche rzeki, to powiedziałeś, że oni ci się bardziej kojarzą nawet z suchymi rzekami i z Ostoją niż ktokolwiek inny.
Przepraszam.
Rzeczywiście byli dziesięć lat w suchych rzekach. Yy, yy, hmm. Ogarniasz to jakoś czasowo? Czy znajdujesz takie miejsca twojej obecności tam? Opowieść o Andrzeju, Renacie, o Ostoi, to co by tam było?
Ojej.
Może gdybyś miał wybrać obrazy na przykład, to co by tam było? Zdjęcia. Co byś zatrzymał w, w, w
Wiesz co? To są ludzie, którzy no, dla mnie byli mocarzami. Z własnej nieprzymus- nieprzymuszonej wzięli na swoje plecy krzyż, oj nielekki. A z małym wtedy chyba jednym jeszcze dzieckiem, bo potem tak, tak, tak.
Lucynką? Niesforną zresztą.
Podjęli się zadania, no, które jest niezłym wyzwaniem, bo utrzymać w ciągłym funkcjonowaniu stary, kiepskiej jakości barak, no to jest potężne zadanie. Oni się pięknie w tym zadaniu wykazali. Zresztą, no mój Boże, jakby było inaczej, to by tam takich dzikich tłumów co chwila nie było. No przecież wszyscy tam się pchali jak muchy do miodu. A coś tutaj się